Wojciech Stępień, MMA Warriors Team. Wojtek, przygotowania standardowo, zaczniemy od tego, jak długo trwają, od kiedy wiesz, że tu zawalczysz, no i pytanie, co możesz powiedzieć o swoim przeciwniku, bo to też mnie bardzo ciekawi, co o nim sądzisz.
Znaczy tak, informacja o walce pojawiła się już jakiś czas temu, myślę, że około 2 miesięcy. Decyzję podjęliśmy wspólnie z trenerem, żeby wziąć tutaj udział w walce. Przeciwnika tak naprawdę poznałem dzisiaj. Za wiele nie wiem, tak powiem szczerze. Wiem, że ma jedną walkę stoczoną na jakiejś półzawodowej chyba, w jakiejś walce półzawodowej. A jeżeli chodzi o przygotowania, to trwają już, no od momentu jak się dowiedziałem mniej więcej, jak żeśmy zaakceptowali to, żeby wziąć walkę, to te przygotowania trwają mniej więcej tyle samo.
Jeżeli chodzi o twoje doświadczenie, czym na ten moment możesz się pochwalić, gdzie startowałeś, czy masz już jakieś medale na koncie, jak to wygląda w twoim przypadku?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o moje starty, nie jest ich za wiele. Mam dosłownie jeden start na Almie, na jednej z większych takich organizacji dla amatorów. No i myślę, że to tyle, tak? A jeżeli chodzi jeszcze o czas treningu, to tak, treningi zacząłem tutaj u trenera Karola Zyry już 3 lata temu. Przez 2 lata trenowaliśmy tutaj z trenerem Karolem. Później była tam pandemia, jakieś takie różne rzeczy, które przerwały te treningi, a obecnie trenuję w Radomiu, w Crossfight Radom. No i tyle.
No to w takim razie zapytam cię, co cię ściągnęło tutaj do Przasnysza?
Znaczy tak, z Przasnysza do Baranowa, z Przasnysza pochodzę, więc tutaj mam dużo znajomych, dużo, dużo, dużo kontaktów, że tak powiem. Z Karolem się znamy właśnie, z trenerem Karolem się znamy właśnie przez to, że był moim pierwszym trenerem i taki kontakt żeśmy dobry złapali między sobą, że no po prostu dobrze nam się pracowało. Zadzwonił do mnie trener Karol, że jest taka opcja, żeby tutaj się pokazać w Baranowie na gali Sparta 8. No i tak jak mówię, zaakceptowaliśmy tutaj z trenerem już z Radomia tą walkę, żeby spróbować po prostu zobaczyć, jak to jest i tyle.
No i co tak naprawdę zobaczymy? Co ty chciałbyś pokazać? Z czego będziesz zadowolony, jeżeli chodzi o tą walkę?
Znaczy tak, chciałbym pokazać po prostu dobrą walkę, która będzie się podobać. Czy wygrana, czy przegrana, to nie nastawiam się jakoś na ten moment jakoś specjalnie, po prostu chciałbym dobrze zawalczyć, wypełnić zadania, które trener przede mną postawi, zrobić dobrą walkę i myślę, że tyle, tak, na chwilę obecną.
No to jeszcze ostatnie pytanie. Radom MMA stoi, ostatnio KSW przecież tam było, więc pytanie, twój ulubiony zawodnik, jeżeli chodzi o sporty walki, to?
Daniel Rutkowski. Dlaczego? Mocne zapasy, mocna stójka, ogólnie pozytywny człowiek, bardzo, bardzo fajny człowiek.